Nigdy nie sądziłam, że dzień, w którym pożegnam ojca, stanie się nie tylko końcem jego życia, ale też początkiem czegoś, czego nie sposób było przewidzieć, odkrycia, że rodzina, ta sama, z którą dzieliłam dzieciństwo, uśmiechy przy stole, wakacje w domku nad jeziorem, ci wszyscy ludzie, których uważałam za swoich, za lojalnych, ciepłych, pełnych wsparcia, potrafią zamienić się w tłum gotowy do linczu, jeśli tylko ktoś da im pretekst, bo stałam wtedy przy trumnie, mając w sobie całą pustkę, jaką zostawił po sobie ojciec, Roman Żelazny, człowiek twardy, wymagający, ale w głębi serca dobry. I słyszałam szepty, widziałam spojrzenia, a najgorsze było to, że nie były one pełne współczucia, tylko podejrzliwości, jakby sama moja obecność była tu niewłaściwa, nieproszona, a gdy mój brat Mateusz podszedł do mnie i powiedział półgłosem, lecz z taką intonacją, by wszyscy w pobliżu usłyszeli. Przyszła tylko po spadek, tata ją przecież wydziedziczył, wszyscy to wiedzą. Poczułam, jak coś we mnie pęka, nie po raz pierwszy, ale być może po raz ostatni, bo przez lata byłam tą drugą, córką, nie synem, artystką, nie ekonomistką, tą, która odważyła się odejść z rodzinnej firmy i iść za marzeniem, a nie za planem, który ktoś za mnie ułożył, bo gdy ja studiowałam grafikę, on kończył zarządzanie i z każdym kolejnym rokiem zacieśniał swoją więź z ojcem, choć dziś wiem, że więź ta była oparta nie na uczuciu, lecz na manipulacji i kontroli, a ja w tym czasie byłam przedstawiana jako ta, która odwróciła się od rodziny, która porzuciła ojca, mimo że dzwoniłam, pisałam, zapraszałam, ale nic z tych rzeczy do ojca nie docierało, bo Mateusz przechwytywał listy, usuwał wiadomości, przekazywał fałszywe informacje, po dystans, który rósł między mną a ojcem jak mur nie do przeskoczenia, aż w końcu kontakt się niemal urwał, a ja pogodziłam się z myślą, że może nie da się tego naprawić, że może muszę po prostu żyć dalej, rysować, wystawiać swoje prace i liczyć na to, że kiedyś, może za wiele lat, usiądziemy z ojcem naprzeciwko siebie i bez słów zrozumiemy wszystko. Ale nie zdążyliśmy, bo nagle dostałam telefon od adwokata rodziny, mecenasa Cholewy, który powiedział cicho, prawie ze wzruszeniem: Emilio, twój ojciec zmarł dzisiejszej nocy. I wtedy czas się zatrzymał, bo choć przez lata oddalaliśmy się od siebie, to wciąż wierzyłam, że mamy czas, że jeszcze zdążymy. A teraz miałam tylko trumnę, kwiaty i całą tę rodzinę, która patrzyła na mnie jak na intruza, bo Mateusz przez lata skutecznie przekonywał wszystkich, że nie istnieję jako córka, że nie jestem godna, że nie jestem lojalna. A potem do sali wszedł mecenas Cholewa, trzymając w dłoni pendrive i mówiąc: zgodnie z wolą państwa Romana, zanim przeczytamy testament, obejrzymy nagranie, które przygotował dla rodziny. I wtedy ekran w sali pogrzebowej rozbłysnął, a na nim pojawiła się znajoma twarz ojca, spokojna, siwa, z poważnym, niemal surowym wyrazem. I powiedział: jeśli to oglądacie, znaczy, Że już mnie nie ma, ale są rzeczy, które muszę powiedzieć, zanim zamilknę na zawsze. I zaczęło się coś, czego nikt się nie spodziewał, nawet ja, bo ojciec mówił o mnie, po imieniu, do mnie, z czułością, z żalem, z poczuciem winy, że przez lata nie widział, że pozwolił Mateuszowi zatruć naszą relację, że uwierzył w kłamstwa, które opowiadał o mnie, a potem, jakby to wszystko nie wystarczyło, wyjął z szuflady pokaźną teczkę, pokazując na kamerze zdjęcia moich listów, które nigdy do niego nie dotarły, wydruki maili, które skasowano zanim przeczytał, zaproszenia na moje wystawy, które wyrzucono do kosza, i mówił: to wszystko znalazłem przypadkiem, pół roku temu, w biurku Mateusza, i wtedy zrozumiałem, jak bardzo się pomyliłem. I dalej opowiadał, jak zlecił śledztwo, jak wynajął prywatnego detektywa, który odkrył nie tylko manipulacje w kontaktach między nami, ale i nieprawidłowości w firmie, fałszywe faktury, zawyżone koszty, przelewy na prywatne konta. I gdy ojciec to wszystko odkrył, powiedział: musiałem podjąć decyzję. I wtedy nastąpił moment, który do dziś słyszę w głowie jak echo. Zmieniam testament. Dom rodzinny, konto inwestycyjne i pięćdziesiąt jeden procent udziałów w firmie przekazuję mojej córce Emilii. Mateusz otrzyma miesięczne wypłaty w wysokości pięciu tysięcy dolarów, pod warunkiem, że ukończy kurs etyki biznesu i przeprosi swoją siostrę publicznie. A sala pogrążyła się w szoku, bo ci sami ludzie, którzy jeszcze godzinę wcześniej patrzyli na mnie jak na henę, teraz spoglądali z niedowierzaniem, niektórzy z wstydem, inni z zazdrością, a Mateusz, czerwony na twarzy, zerwał się z krzesła i krzyknął: to nieprawda. Ojciec był pod wpływem leków. Ktoś go zmanipulował. To spisek. Ale mecenas Cholewa z chłodnym spokojem odpowiedział: Pan Roman przygotował to nagranie przy świadkach, a dokumenty zostały złożone w sądzie miesiąc przed jego śmiercią i nie było już odwrotu, nie było już niczego, co Mateusz mógłby zrobić, by to cofnąć, bo dowody były niepodważalne. A ja, choć drżałam wewnętrznie, wstałam i powiedziałam tylko: tato, dziękuję, że mnie w końcu zobaczyłeś. I wyszłam z sali, nie oglądając się na tych, którzy całe życie byli mi bliscy, a dziś nie potrafili nawet powiedzieć przepraszam, ale wiedziałam, że ten testament to nie tylko majątek, to była odpowiedź na pytanie, które przez lata paliło mnie od środka. Czy tata mnie kochał, czy byłam dla niego ważna, czy to wszystko, co robiłam, miało jakikolwiek sens. I dziś wiem, że tak, że nie poszłam za marzeniem na marne, że nie straciłam go na zawsze. Bo zostawił mi coś więcej niż dom i udziały. Zostawił mi swoją wiarę, swoje przepraszam i swoje jestem z ciebie dumny, a ja noszę to w sobie jak tarczę, która chroni mnie przed każdą kolejną próbą upokorzenia, bo od dziś wiem, że to, kim jestem, nie zależy od czyjegoś uznania, lecz od prawdy, która w końcu ujrzała światło dzienne, nawet jeśli przyszło jej przemówić dopiero zza grobu. Ale nie wystarczyło po prostu wiedzieć, nie wystarczyło usłyszeć te słowa, które czekały latami, aż zostaną wypowiedziane. Trzeba było jeszcze z tym wszystkim coś zrobić, podnieść się z emocjonalnych ruin, które zostawiła po sobie śmierć ojca i równie brutalna prawda o rodzinie, spojrzeć w oczy ludziom, którzy chwilę wcześniej życzyli mi potknięcia, a teraz stali w rozkroku między hipokryzją a wymuszonym szacunkiem, i zmierzyć się z faktem, że od tej chwili wszystko, co było kiedyś stabilne, znane i przewidywalne, przestało istnieć, bo odziedziczyłam nie tylko większościowy pakiet udziałów w firmie, ale i dom rodzinny, portfel inwestycyjny, nieruchomości w Bostonie, apartament w Miami, kawałek działki w Vermont i mnóstwo niedomkniętych spraw, które czekały, aż ktoś podejmie decyzję, posprząta, odbuduje, weźmie odpowiedzialność. I choć przez moment chciałam po prostu spakować walizkę i uciec z powrotem do Nowego Jorku, do mojej pracowni na Brooklynie, do tub z farbami, pędzli i cichego dźwięku starej lodówki, to wiedziałam, że nie mogę. Nie po tym wszystkim, co usłyszałam, nie po tym, co ojciec mi powierzył, nie po tym, jak długo walczyłam o to, by mnie zauważył. I właśnie dlatego, tydzień po pogrzebie, usiadłam z mecenasem Cholewą w jego biurze, z grubym segregatorem dokumentów przed sobą i zapytałam, od czego mam zacząć. A on, doświadczony, spokojny człowiek z siwymi brwiami i lekkim drżeniem dłoni, odpowiedział, od pokazania, że jesteś gotowa, ludziom w firmie, członkom zarządu, pracownikom, rodzinie, sobie samej. I tak też zrobiłam, choć każdy dzień był jak wchodzenie w ciemny las bez mapy, bo zarząd firmy, złożony z ludzi lojalnych wobec Mateusza, patrzył na mnie z niechęcią, jak na intruza, który przyszedł im zabrać to, co, ich zdaniem, należało się komuś innemu, ale nie zamierzałam walczyć siłą, nie podniosłam głosu. Nie straszyłam zwolnieniami, tylko zwołałam zebranie wszystkich działów i powiedziałam, nie jestem tutaj po to, by zburzyć to, co budowaliście latami. Przyszłam, by przypomnieć wartości, na których firma została oparta, uczciwość, przejrzystość, jakość. Tak jak mój ojciec to rozumiał. I tak jak ja zamierzam tego pilnować, i choć początkowo reakcje były chłodne, powściągliwe, nawet wrogie, to z czasem, gdy zobaczyli, że przychodzę do biura codziennie o ósmej, że przeglądam wszystkie raporty, że spotykam się z architektami, z inspektorami budowlanymi, z księgowością, z zespołem marketingowym, że nie mówię im, jak mają pracować, ale pytam, jak możemy to robić lepiej. Niektórzy zaczęli zmieniać nastawienie, a moment przełomowy przyszedł, gdy zleciłam niezależny audyt projektów.
Rozpoczętych za kadencji Mateusza, w tym tego największego, kompleksu handlowo-mieszkalnego na obrzeżach miasta, który reklamowano jako sztandarowe dzieło firmy, a który, jak się okazało, był pełen nadużyć, tańsze materiały, pominięte inspekcje, nielegalne obejścia regulacji budowlanych. I wtedy zebrałam cały zespół i powiedziałam: nie będziemy kończyć tego budynku w ten sposób. Przerwiemy budowę, poprawimy błędy, poniesiemy koszty i zbudujemy to od nowa. Porządnie. I choć niektórzy łapali się za głowy, inni pytali, czy mnie na to stać, odpowiedziałam. Ojciec nauczył mnie, że jeśli coś ma mieć jego nazwisko, musi być wykonane z dumą, nie po taniości. I to był moment, w którym kilku starszych pracowników podeszło do mnie i uścisnęło mi dłoń. Cicho, bez słów, ale szczerze, a później coraz więcej osób zaczęło się otwierać, mówić o rzeczach, które wcześniej ukrywano. I w końcu poczułam, że odzyskuję firmę. Nie przez władzę, ale przez zaufanie. A równolegle z tym wszystkim zajęłam się domem. Dużym, zimnym, pełnym wspomnień, ale i pytań. Domem, w którym rosłam, w którym wisiały obrazy z dzieciństwa, zdjęcia z wakacji, pokój gościnny, w którym spałam jako mała dziewczynka, gdy bałam się burzy, a ojciec siedział przy mnie, opowiadając o tym, jak burze są tylko nieporozumieniem między chmurami, i właśnie w tym domu, w gabinecie ojca, za starym regałem, znalazłam kopertę podpisaną moim imieniem, a w niej jego pamiętnik, prowadzony od lat, notatki pełne refleksji, zapisów myśli, wątpliwości, tęsknoty, a wśród nich słowa. Dziś znów próbowałem zadzwonić do Emilii, ale Mateusz mówi, że zmieniła numer, nie wiem, czy mówi prawdę. Coraz trudniej mi ocenić, kto kim jest, i płakałam, czytając to, bo wiedziałam, że próbował, że chciał, że żałował, ale nie wiedział, jak się do mnie zbliżyć, i gdy dotarłam do ostatnich stron, przeczytałam: jeśli umrę, zanim jej powiem, niech wie, że ją kochałem. I że widziałem ją. W końcu ją zobaczyłem i wtedy wszystko się zamknęło, wszystko się domknęło, bo już nie potrzebowałam potwierdzeń od innych, już nie musiałam słyszeć. Dobrze, że wróciłaś. Dobrze, że przejęłaś firmę, bo ojciec, ten sam, który milczał latami, w końcu powiedział wszystko i wystarczyło, a Mateusz. Cóż, po odczytaniu testamentu zniknął, wyjechał z kraju, próbował przez kilka miesięcy walczyć prawnie o unieważnienie dokumentów, ale mecenas Cholewa miał wszystko zabezpieczone. Nagrania, dowody zleceń, raporty, świadków i sąd odrzucił jego wniosek w ciągu dwóch tygodni, a ja nigdy nie odpowiedziałam na jego e-maile, nie odbierałam telefonów, bo nie chciałam słuchać kolejnych kłamstw, kolejnych prób odwracania kota ogonem, bo jeśli ktoś przez tyle lat potrafił niszczyć czyjeś życie z zimną krwią, to nie wierzyłam, że jedna decyzja testamentowa go zmieni, a mimo to, czasem, późno w nocy, gdy siedziałam przy biurku, patrząc na stare zdjęcie, na którym jesteśmy razem, jeszcze jako dzieci, na plaży, z piaskiem we włosach i radością na twarzach, myślałam, gdzie się to wszystko rozpadło. Kiedy zaczęliśmy być dla siebie obcy. I nie miałam odpowiedzi, tylko cichą nadzieję, że może kiedyś dojrzeje, może zrozumie, może wróci nie po pieniądze, ale po prawdę, i wtedy być może otworzę drzwi, ale tylko wtedy, jeśli naprawdę będzie chciał je otworzyć nie dla siebie, lecz dla nas. A póki co, buduję, rysuję, zarządzam, uczę się na nowo oddychać w świecie, który przestał być czarno-biały. I choć droga, która mnie tu zaprowadziła, była pełna ran, dziś wiem, że warto było przejść ją aż do końca. Dla tego jednego zdania, które zmieniło wszystko. Widziałem cię, Emilio. W końcu naprawdę cię widziałem.